Mam dziś ochotę na coś wędzonego, ponieważ jestem fanem ryb. Zamierzam zjeść dzisiaj rybę wędzoną. Najprościej byłoby ją kupić, ale nigdy nie wiem, kiedy była zrobiona, czy ktoś, kto ją robił, mył ręce, a jeżeli mył ręce, to kiedy to zrobił, jak często je mył, odpada. Dlatego dzisiaj postanowiłem sam zrobić swoją własną wędzarnię i uwędzić swoją rybę. Uuu. Kupiłem wszystko, co według mojej wyobraźni potrzeba, żeby taka wędzarnia działała i okaże się, czy dzisiaj uda mi się to zrobić. Poczekajcie do końca i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Aby zrobić taką wędzarnię, potrzebujemy najtańszy, jaki jest, garnek z pokrywką. Pokrywka nie będzie potrzebna, ale będzie potrzebna ta oto wspaniała rączka. Potrzebujemy też miskę z takiego tworzywa, aby nam się nie spaliła. Potrzebujemy też ruszt, termometr, wiórki z drzewa. Ja kupiłem wiórki z drzewa wiśniowego, wkrętarkę z wiertłem do metalu, spawarkę, szlifierkę kątową i potrzebujemy coś jeszcze. Potrzebujemy do tego chęci. Dla chcącego nic trudnego. W garnku nawierciłem od spodu cztery otwory. Właśnie dla tego dzióbka <laughs> potrzebna jest pokrywka. To nie koniec wiercenia. Potrzebujemy jeszcze wywiercić otwór na termometr. I w ten oto sposób mamy przepiękną pokryweczkę z termometrem. Dzięki temu termometrowi będziemy wiedzieć, jaka temperatura panuje w naszej wędzarence po to, żeby zrobić wyśmienity posiłek. Tak oto prezentuje się wstępnie nasza wędzareczka. Czas na przerobienie te, tego pięknego oto rusztu na ruszt do naszej wędzarni.
Ruszt mam już przycięty na odpowiednią, na odpowiednie wymiary, żeby zmieścił się do garnka. Jeden i drugi. Ja jestem, lubię dużo jeść, więc niech to będzie dwupoziomowe. Teraz zrobię konstrukcję, żeby ten ruszt był na troszeczkę wyższej wysokości i zrobić drugie piętro dla drugiego rusztu. W tym celu wykorzystam oczywiście swoje zasoby ze złomu, stary kątownik oraz stary płaskownik i do tego wykorzystam swoją ulubioną maszynę do cięcia. Do dzieła. Obiecałem, że będzie spawanie, zatem super spawaczem to ja nigdy nie byłem, ale udało się uspawać takie stópki, żeby położyć potem na to ten pierwszy ruszt. I on będzie stał albo tak, albo tak. Jeszcze nie wiem i zobaczę. To. I teraz czas na drugi poziom. Do dzieła. Nigdy wcześniej nie wierciłem w garnku.
I przy użyciu tego oto sprzętu wędzarenka jest gotowa. To już jest umyte. Teraz pierwszy przepał, czyli do środka wsypuję wióry. Składam poszczególne poziomy i to wszystko wypalę na kuchence gazowej. Pierwsza wypalanka maszyny na butli gazowej. Butla grzeje się już czterdzieści minut. Tak to wygląda w środku. Zapach jest obłędny. Myślę, że myślę, że można tu już za paręnaście minut coś kłaść. Wędzarenka jest już wypalona. Teraz czas na przyrządzenie pysznej potrawy. Na ruszt wkładamy wcześniej osolony, osoloną rybkę. Tu jest akurat karpik, wczoraj złowiony. Cyk. Naszą rybkę kładziemy na butlę z gazem. Rozpalamy butelkę. Ło. I teraz czekamy dwie minuty, zanim się rozpali to drewienko i potem po tych dwóch minutach przez trzydzieści minut utrzymujemy temperaturę siedemdziesiąt i po trzydziestu minutach możemy się cieszyć naszą świeżo uwędzoną rybką. Zobaczmy, jak po dwudziestu minutach wygląda nasza rybka. Nice, very nice. Jeszcze dziesięć minut. Tutaj dalej się pięknie wędzi. Nie wiem, czy widać, ale taki dymek leci fajny. A tutaj jest już sprzęt i trzeba pojechać po następny materiał do wędzenia.
No i teoretycznie rybka jest gotowa. Wygląda oto tak. To jest pierwsza, która była zrobiona. No i teraz trzeba zobaczyć, jak to smakuje. Jestem mega ciekawy. No pachnie obłędnie. Zaraz zobaczymy, jak to smakuje. Ale sztos! Taka szyneczka się zrobiła. Zjem i powiem, jak to smakowało. Ponoć jakość jedzenia najlepiej jest określić następnego dnia. Więc wracam z update'em. Ryba była trochę, mi się wydaje, że za długo była, bo nie było trzydzieści minut, a chyba czterdzieści albo nawet pięćdziesiąt. I miałem wrażenie, że się trochę rozgotowała. Jeśli chodzi o jej smak, absolutnie przepyszna. Eee, jeśli chodzi o kolor, to mi się wydaje, że to drzewo było troszeczkę za mało smoliste, takie za mało było brązowe. Ale to była dopiero pierwsza potrawa, więc każda następna, wiadomo, będzie tylko lepsza. Teraz będę trenował udka z kurczaka. Obecnie jestem na przystani, ale tu jest pięknie, zresztą zobaczcie sami. A do wędzarni zainspirował mnie mój wujek.
Tu. I teraz tutaj układam rybę. Proszę bardzo. Widzi pan? Dobra.
I co dalej?
I teraz układamy duży, drugi koszyk. Teraz musisz poczekać.
Aha.
No. Żeby to tam teraz gdzieś tam dostało takiego.
Który mieszka w absolutnie przepięknym miejscu.
Nie, ale to akurat przywiozłem ze Słowacji. Ja dopiero tak co roku coś tam dokładam, wiesz?
Mhm.
No. Jakie piękne kolory.
Także wujek, bardzo uprzejmie dziękuję Ci za to, że mi pokazałeś, jak prosto można spełnić swoje marzenia i przy odrobinie chęci i bardzo małej inwestycji można zrobić swoją własną wędzarkę. Ja teraz udaję się na łódeczkę. Pogoda jest przepiękna. Lepsza być nie może, lekki wiaterek, słońce praży, petarda. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film się podobał, zostawcie lajeczka. Pozdrawiam.